Cześć wszystkim, Mr. High z tej strony. Słuchajcie, nagrywam ten filmik dosyć spontanicznie, bo przed chwilą podczas researchu trafiłem na bardzo ciekawy projekt. Już na Telegramie, tak jak widzieliście na naszym Telegramie, wrzuciłem tam kilka informacji. Bądźcie też ostrożni, bo jest to nowy projekt, ale wygląda całkiem interesująco, także możecie to potraktować jako eksperyment. Tokena tutaj jeszcze nie ma, ale chodzi mi o samą użyteczność. Token będzie na 100%, bo przed chwilą na Telegramie pisałem z no po prostu z teamem i wiem, że będzie ten token. I teraz tak. Rango Exchange, bo tak się nazywa, o nim mowa. Teraz zwróćcie uwagę, jaki Rango rozwiązuje problem. Do tej pory, jeżeli chciałeś zamienić przykładowo Lunę na Binance Coina, BNB, albo Lunę na Solanę, no to trzeba było tak, wysłać Lunę na giełdę, sprzedać, kupić Solanę, tak, no to to była najprostsza droga. Jeżeli ktoś chciał używać deksów, no to musiał używać bridge'ów, tak, czyli tak zwanych mostów między deksami. Trzeba było szukać, jaki bridge do jakiej sieci. Także, no, trzeba przyznać, że to jest troszeczkę utrudnione. Nie oszukujmy się, zwłaszcza dla nowych osób. I teraz tak, Rango Exchange rozwiązuje ten problem, bo łączy tutaj bardzo wiele sieci. Niedawno dołączyli też sieć moją ulubioną, czyli Cosmos, tutaj przez integrację z Osmosis Zone. Binance Smart Chain jest dawno, Ethereum tak samo, Luna, Terra Luna też została dodana. Także bardzo fajnie to wygląda. Ja Wam za chwilę będę pokazywał na żywym organizmie, będę chciał zrobić swapa. Także jak to generalnie działa? Tutaj macie też bardzo pięknie opisaną drogę, którą jakby tutaj Rango pokonuje, jak Rango działa. Także jest to bardzo, bardzo interesujące. Tutaj filmik, jak to działa, multi-chain wallets, tak. Generalnie najważniejsze są te wallety, tak? MetaMask, TerraStation, Binance Chain Wallet, ale no Binance Chain też jest w MetaMasku, Harmony, do Solany są, do Kosmosa jest Keplr, także wygląda to naprawdę, naprawdę fajnie. Ok. Ciekawostka jest taka, że jest referral. Troszeczkę mi się nie podoba ten referral, ale okej, no giełdy zwykłe też dają referral, więc no może być, nie? Podejrzewam, że on będzie płacił jakieś tam mikroprowizje od prowizji giełdy, bo zazwyczaj tak to działa na tradycyjnych giełdach, więc tak będzie działać i tutaj. Także no okej, nie? Jako giełda to jeszcze referral jestem w stanie gdzieś tam zaakceptować, aczkolwiek w kryptoprojektach Wcześniej było tak, że jeżeli był referral, no to kryptoświat źle na to patrzył, nie oszukujmy się. Zauważyłem też taką narrację, że w tym roku referral coraz bardziej jest popularny w różnych projektach, nie licząc oczywiście whitelist, bo jak są whitelisty, no to tam jest prawie wszędzie referral, no bo chodzi o to, żeby twórcom chodzi o to, żeby jak najwięcej osób dowiedziało się o projekcie, więc ten referral jest zrozumiały. Także wcześniej faktycznie była taka narracja, że tam gdzie referral, tam scam, ale teraz już widzę, że nawet kryptoświat zaczyna to akceptować, więc idzie to w dobrym kierunku. Ja nie lubię takiego szufladkowania. I tak jak mówię, no, na początku krzywo spojrzałem na ten affiliate, na ten referral, ale jak zobaczyłem, że jest to właśnie prowizja od prowizji giełdy, a przecież to jest giełda, no to ma to ręce i nogi, nie? Dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie. Tak jak powiedziałem na początku, jest to pewnego rodzaju eksperyment i tak to należy traktować. Jeżeli się przyjmie, no to będzie bardzo fajnie, za chwilę też przejdziemy dalej. Generalnie zachęcam na ich media społecznościowe. Twitter, pierwsze co zwróciłem uwagę, no ten Twitter jest dosyć mały, bo jest 5000 osób. Też zwróciłem uwagę, kto to followuje. To są no, dla mnie influencerzy, których ja obserwuję też, nie? Przynajmniej tam kilku, także nie jest to przypadkowe. Wiem, że tutaj THORChain też, ja akurat nie mam THORChaina, ale wiem, że THORChain też był integrowany do Rango, także, czyli Rune, więc jest to też ciekawe. No i zobaczymy, jak się przyjmie, tak? Telegram, warto wejść, ten link jest też na stronie ich. Mało osób jeszcze o tym wie i też pisałem właśnie z teamem i tam chodziło o to, że tworzą dopiero tokenomię, tworzą dopiero ten token. Ja nie mam pojęcia, jak oni chcą go w ogóle wprowadzać na rynek. Czy on będzie wprowadzany przez airdropa? Jeżeli tak, no to tutaj, jeżeli zrobimy jakieś transakcje, użyjemy tego Rango Exchange, no to airdrop na pewno będzie gdzieś tam nam przysługiwał. Jeżeli będzie to IDO, no to już trzeba będzie whitelisty, tak? Zapisać się na whitelisty, jak wylosujesz, no to się dostaniesz, tak? Także jest to ciekawe. Nie wiem jeszcze, jak to będzie jakby wprowadzany ten token na rynek, ale zapowiedzieli, że ten token na 100% będzie, więc myślę, że jakby nastawiam się na to, że jakiś airdrop może być, zobaczymy. Zachęcam do wejścia na ten Telegram, sami zobaczcie, sami popiszcie, ja tam też konwersowałem publicznie, więc możecie przeczytać tą rozmowę, o ile jej nie skasuję. Ale raczej nie było tam nic niewygodnego. Rango Exchange Medium, tak? Tutaj jest na Medium, ich jest opisywane wszystko po kolei, raporty, token, token usage report, Cosmos, albo Kosmosa dodali, to co wspomniałem, ja sobie to będę czytał dzisiaj. I okej, jest to coś, co rozwiązuje naprawdę wiele, wiele problemów, tak? Jak sobie już klikniemy tutaj Open App, otwórz aplikację, to przerzuca nas do app.rango.exchange. <clears throat> Tu mamy affiliate. Jeżeli do affiliate podłączysz swój wallet z MetaMaska, nie musisz się nigdzie rejestrować, tak, tylko wallet, no to z automatu podłącza, generujesz link referencyjny, nie? Dobra, zróbmy sobie jakiegoś swapa. MetaMask i na przykład Terra Station, już to wcześniej robiłem. Ja zostałem jakieś tam jeszcze grosze. I zwróćcie uwagę tutaj, że no to faktycznie są wszystkie sieci, wszystkie, może nie wszystkie, wszystkie, ale no większość tych najważniejszych. Ethereum, Binance, Terra, co tam dalej? To mi akurat w pierwszej kolejności pokazuje te, których ja używam. Tor, THORChain, Polygon, Osmosis, tak, no to Atom, Sif, pewnie chodzi o Sifchaina, Erowan, jeszcze widocznie nie jest tutaj dodany, Harmony, no i inne, tak, także bardzo, bardzo, słuchajcie, ciekawie. Dobra, w takim razie tak, skorzystajmy, co ja chciałem wymienić, Lunę na BNB przykładowo. Dobra, tu jest 88 lun na tym portfelu, no to ile wymienimy? Wymienimy sobie 8, żeby to jakoś wyglądało. O, i od razu pokazuje nam routing, czyli jak to będzie dokładnie przebiegało. I jakby widzimy całą drogę, moglibyśmy wykonać ją sami ręcznie, no ale to będzie dużo klikania, dużo ten. Tu jest bot, który wykonuje to za nas, więc jest to naprawdę coś ciekawego, coś fajnego. Luna idzie przez TerraSwapa do UST, później przez Terra Bridge do UST zwrapowanego na Binance Smart Chainie, przez 1inch na USDC do BNB i my otrzymujemy BNB. Ręcznie no trochę by mi zajęło osobiście, żebym to zrobił. Tutaj też nie trwa to mega jakoś super, super szybko, ale nie trwa to też super długo. Jak robiłem poprzednie swapy testujące, to trwało to około 2 minut, także tak, no okej, nie? Za tyle czynności można po prostu kliknąć, pójść sobie tam, nie wiem, herbatę zrobić, wracamy, jest zrobione. Oczywiście mamy wszystkie fee opisane, co i jak. Tu akurat by mnie to wyniosło, wyniesie mnie 3 dolary, więc jest to znośne. No i okej, robimy w takim razie. 0,75, bo to chcę w dwie strony zrobić, z powrotem później. Terra Wallet, MetaMask Wallet, Confirm. Wcześniej mi wyskakiwało tu po prawej stronie, tak jak standardowo jest, żeby zatwierdzać, a w tym przypadku już mi chyba nie wyskoczyło, a może wyskoczy dopiero. Zobaczymy. Ok, wyskoczyła, tak jak widzicie, już to jest zrobione na potrzeby nagrania, musiałem po prostu wyciąć kawałek, bo tam mój numer portfela był pokazany. Także, tak jak widzimy, lecą te swapy, jest ta ścieżka pokonywana dalej. Teraz będzie co? Terra UST przez Terra Bridge. Bardzo fajnie graficznie jest to zrobione, mi się osobiście podoba. Ok, tutaj tak jak widzieliśmy w połowie drogi mi się coś zacięło, z nieznanych mi przyczyn. Zobaczymy, czy mam UST.
Jest zwrapowane UST na Binance Smart Chain, czyli one nie przypadły mi. To też fajnie, że pokazał się ten błąd, bo widzicie na żywym organizmie, żebyście nie myśleli podczas robienia swapa, coś wam zniknęło. Nie. Czyli te UST są zwrapowane, one przeszły przez bridge, są na moim MetaMasku, tylko nie zamieniły się po prostu na Binance Coina. Zrobię to ręcznie po prostu, tak? Pierwszy raz mi takie coś się wydarzyło, ale spoko, nie widzę problemu. No okej. UST na BNB swap. Ok, tak jak widzimy, pokazuje mi poprzedni swap. Finish one minute ago, ten, który nie wyszedł, nie? W połowie drogi na one inchu się zatrzymał. Teraz pokazuje ostatni swap, który, tak jak widzimy, jest success. Przeszedł normalnie, nie? Ok. Teraz sprawdźmy. 0,85 BNB. No, czyli się udało, bo tyle nie miałem. Ok, i teraz chcemy sobie z powrotem kupić tą Lunę. 8 pewnie nie wyjdzie, ale 7 z kawałkiem wyjdzie. Ok, 8. 8,9, nie, aż tyle to nie. Tutaj ten drugi mogliby właśnie nieco poprawić. Ale że projekt jest w fazie beta i to taki naprawdę beta, beta, to jestem w stanie im to wybaczyć. 8,32? Czyżby Luna spadła? Nie pamiętam, ile miałem wcześniej, nieistotne. W każdym razie ważne, że działa. Ważne, że jest ok. 7,5. Dokładnie tyle, ile im dałem. 7 i o tak zrobimy. Dobra. I zamieniamy z powrotem. I lecimy. Znowu, tak jak widzicie, wcześniejsze swapy są pokazane, jeden nieudany, drugi udany. I teraz leci trzeci, po kolei wszystko zatwierdzam. Ok, tak jak widzimy, cały swap przeszedł. Troszkę to trwało, więc wyciąłem tutaj film. Cały swap przeszedł elegancko, czyli mieliśmy tak, jeden failed, drugi poprawiany, że tak powiem. Nie wiem, czemu on jest failed, ale on przeszedł. I cały trzeci przeszedł cały dokładnie, nie? To nawet widzimy tutaj, 8 lun zamieniłem, tak? Na 315 UST, później z powrotem. Nawet nie na 315, na 0,75, 315 UST, ale 0,75 BNB. Później 0,77, ciutkę dołożyłem, BNB na UST i później na 8,07 lun, tak? Ciutkę więcej tych lun wziąłem niż wcześniej, więc bardzo fajnie to, słuchajcie, wyszło. Ok, tak jak widzieliście, tak wygląda cały swap.
Rango, tak jak powiedziałem, jest multidexem, także myślę, że rozwiązuje wiele problemów. No i okej, korzystajcie. Tutaj nawiązałem kontakt też z supportem Rango, będę obserwował ten projekt, jak to będzie się rozwijało. Pamiętajcie, że to jest w wersji beta, więc to jest bardzo, bardzo wczesna faza. Mogą być błędy, tak jak widzieliśmy tutaj przed chwilą. I zobaczymy. Także dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie i powodzenia. Hej!